Mroczna Dolina, mimo że uratowana przed klątwą, nie mogła zaznać spokoju. W powietrzu unosiła się atmosfera niepokoju, a Janik czuł, że coś wielkiego i złowrogiego nadchodzi. Nie mylił się. Krótko po wydarzeniach, które miały miejsce w lesie, do miasteczka dotarły wieści o tajemniczych postaciach w czarnych płaszczach, które pojawiły się na jego obrzeżach. Anna, która stała się nieocenionym wsparciem dla Janika, była równie zaniepokojona. Kiedy w nocy oboje siedzieli nad starą księgą, starając się znaleźć odpowiedzi, usłyszeli pukanie do drzwi. Była to pani Zielińska, która mimo swojego wieku postanowiła podzielić się kolejnymi mrocznymi sekretami rodziny. Mroczna Dolina skrywa coś więcej niż się spodziewaliśmy, powiedziała pani Zielińska drżącym głosem. Klątwa nie jest tylko dziełem sekty. To miejsce przyciągało nekromantów od wieków. Wyczuli przebudzenie starożytnej mocy i teraz zmierzają tu, by ją sobie przywłaszczyć. Janik wiedział, że sytuacja staje się coraz bardziej niebezpieczna. Nekromanci byli mistrzami czarnej magii, zdolni do przywoływania nieumarłych i korzystania z ich mocy. Ich przybycie oznaczało nie tylko zagrożenie dla Mrocznej Doliny, ale dla całego świata. Jest tylko jedna rzecz, która może nas uratować, kontynuowała pani Zielińska. Miecz świętego Józefa. Jego światło potrafi odesłać wszystkich nieumarłych z powrotem do grobu i zniszczyć nekromantów. Janik i Anna wiedzieli, że muszą znaleźć ten miecz, zanim będzie za późno. Jednak znalezienie go było niczym poszukiwanie igły w stogu siana. W mrocznej księdze, którą posiadali, były tylko mgliste wzmianki o jego lokalizacji. Rozpoczęli poszukiwania od miejscowej biblioteki, gdzie przetrząsnęli stare zwoje i dokumenty. Natrafili na zapiski mówiące o dawnych templariuszach, którzy kiedyś chronili Mroczną Dolinę. W jednym z tekstów znaleźli wzmiankę o tym, że miecz został ukryty w miejscu największego światła. Zbliżał się świt, kiedy Janik i Anna odkryli starą mapę, która wskazywała na zapomniane sanktuarium na szczycie góry Świętego Józefa. Miejsce to było owiane legendami o cudach i świętych światłach, które mogłyby wskazywać drogę. Z mapą w ręku wyruszyli w drogę. Góry otaczała gęsta mgła, a droga była trudna i niebezpieczna. W połowie drogi natknęli się na grupę nekromantów. Doszło do krótkiej, lecz brutalnej konfrontacji. Janik i Anna ledwo uszli z życiem, ale dzięki przebiegłości udało im się ukryć w jaskini. W jaskini natknęli się na stare inskrypcje na ścianach, które zdawały się prowadzić do świętego miejsca.
Były to modlitwy templariuszy, którzy chronili Mroczną Dolinę przed wiekami. Znajdźcie miejsce, gdzie światło nigdy nie gaśnie, mówiły inskrypcje. Kiedy wyszli z jaskini, przed nimi ukazało się sanktuarium. Było to miejsce, które kiedyś tętniło życiem, a teraz było opuszczone i zrujnowane. Janik i Anna przeszukiwali każdy zakątek, jednak nie mogli znaleźć miecza. Gdy zapadał zmrok, Anna natknęła się na starą kaplicę ukrytą za gruzami. W jej wnętrzu, w blasku zachodzącego słońca, zobaczyli coś, co przypominało ślad po mieczu. Na podłodze, w samym centrum kaplicy, były wyrzeźbione symbole, które wskazywały na konieczność użycia specjalnego klucza. Janik przypomniał sobie amulet, który użyli wcześniej do zniszczenia artefaktów sekty. Po włożeniu go w wyżłobienie w podłodze, ziemia zaczęła drżeć. Kiedy kurz opadł, zobaczyli schody prowadzące w dół do podziemnej komnaty. Na końcu schodów znajdowały się masywne drzwi z inskrypcjami templariuszy. Wtedy zrozumieli, że są na tropie miecza świętego Józefa. Jednak zanim mogli wejść do środka, usłyszeli kroki. Nekromanci zbliżali się coraz szybciej.